Cześć, mamy tutaj do policzenia całkę z funkcji wymiernej i jest to całka oznaczona, ale najpierw policzmy sobie całkę z funkcji, całkę nieoznaczoną z funkcji i będzie nam łatwiej wtedy, będziemy od razu wstawiać sobie do wyniku. I no to mamy tak, tutaj będzie całka z x minus jeden do potęgi minus drugiej względem dx, więc zróbmy sobie we, według tego wzoru na funkcję potęgową, czyli dodajemy jeden do potęgi i wystawiamy sobie przed, tę, przed ten wynik współczynnik odwrotny, który będzie odwrotnością naszej mm, potęgi. Więc mamy tutaj, jak dodamy jeden, mamy minus jeden, odwrotność minus jeden, no to będzie minus jeden i razy x minus jeden do potęgi minus pierwszej. I oczywiście plus c. No to teraz sobie to zapiszmy. Minus jeden i x minus jeden. Tak to wygląda. No to teraz wstawiamy sobie nasze brzegi, czyli trójkę i dwójkę. Najpierw trójkę, czyli mamy minus jeden dzielone przez trzy minus jeden i odejmujemy to samo, czyli wynik naszej całki, tylko pod, po podstawieniu dwójki. dwa minus jeden. I mamy tak, minus jeden dzielone przez dwa, czyli minus jedna druga. Odjąć, odjąć, czyli dodać jeden przez jeden, czyli dodać jeden. Nasz wynik to jedna druga.